Po wiekach spekulacji i poszukiwań naukowcy w końcu odkryli grób Marii w Jerozolimie. Co więcej, odkryli to, co uważają za miejsce ostatecznego spoczynku jednej z najważniejszych postaci w historii, Jezusa Chrystusa. Miliardy chrześcijan wierzą, że Jezus został ukrzyżowany poza murami Jerozolimy, w miejscu zwanym Golgota lub Kalwaria, co oznacza miejsce czaszki. Został pochowany w pobliskim grobie, należącym do Józefa z Arymatei, bogatego ucznia, który poprosił Piłata o pozwolenie na zdjęcie ciała Jezusa. Grób był jaskinią wykutą w skale, z dużym kamieniem przetoczonym przy wejściu. Trzeciego dnia po jego śmierci kilka kobiet przyszło do grobu, aby namaścić ciało Jezusa, ale znalazły kamień przesunięty i pusty grób. Anioł powiedział im, że Jezus zmartwychwstał. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Vamino Bugatti, franciszkanin i archeolog, odkopał to miejsce i znalazł dowody na istnienie starożytnego cmentarza z I wieku. Bugatti zinterpretował pozostałości jako wskazujące, że pierwotna struktura składała się z trzech komór, z czego prawdziwy grób znajdował się w wewnętrznej komorze, zgodnie z ówczesnymi zwyczajami. Później grób zidentyfikowany przez lokalnych chrześcijan jako grób Marii został odizolowany od reszty nekropolii, odcinając skałę wokół niego. Nad grobem wzniesiono edykuł, mały kościół na ośmiokątnej podstawie, który został zbudowany przez patriarchę Juwenała w V wieku, ale zniszczony podczas inwazji perskiej w sześćset czternastym roku. Gerong Murphy Connor napisał, że kościół został wspomniany dopiero pod koniec szóstego wieku i że jeśli prawdą jest, że został zniszczony w sześćset czternastym roku, został odbudowany i odwiedzony przez Arkulfa około sześćset siedemdziesiątym roku, który opisał go jako dwupoziomowy i okrągły. Jakie znaczenie ma Dziewica Maryja w tradycji chrześcijańskiej? Dziewica Maryja zajmuje centralne miejsce w tradycji chrześcijańskiej, jest głęboko czczona od czasów apostolskich i często przedstawiana w sztuce, muzyce i literaturze zachodniej. Chociaż biblijne odniesienia do Maryi są ograniczone, stanowią one podstawę dla bogatej i trwałej pobożności. Doktryna chrześcijańska dotycząca Maryi ewoluowała przez wieki, ukazując jej rolę jako gwaranta wcielenia, dziewiczej matki, drugiej Ewy lub Matki Bożej. Różne wyznania chrześcijańskie poświęcają jej liczne święta, z wieloma dniami obowiązkowymi w Kościele katolickim.
Nowy Testament podkreśla pokorę i posłuszeństwo Maryi, czyniąc ją wzorem dla chrześcijan na przestrzeni wieków. Mimo ograniczonych szczegółów w Nowym Testamencie, chrześcijańska pobożność i teologia stworzyły kompleksowy obraz Maryi. Ten rozwój jest zgodny z jej przewidywaniem w Magnificat, że wszystkie pokolenia będą ją nazywać błogosławioną. Maryja pojawia się po raz pierwszy w historii zwiastowania, gdzie opisano, że mieszkała w Nazarecie i była zaręczona z Józefem. Jej ostatnie pojawienie się w Nowym Testamencie jest z grupą osób modlących się po wniebowstąpieniu Jezusa w Dziejach Apostolskich godzina pierwsza czternaście. Ewangelie również wspominają jej wizytę u Elżbiety, narodziny i ofiarowanie Jezusa, wizytę magów i ucieczkę do Egiptu. Chociaż te znaczące odniesienia nie tworzą pełnej biografii Maryi, jej rola jest kluczowa w nar Bożego Narodzenia i Pasji, służąc jako wstęp do historii Bożego Narodzenia i stojąc u stóp krzyża podczas Pasji. Chrześcijańska refleksja nad Maryją koncentrowała się na tych biblijnych scenach, z interpretacjami różniącymi się w zależności od wyznań i teologów. Te różnice zazwyczaj zależą od tego, w którym momencie uważają, że zakończyła się uzasadniona ewolucja doktryny maryjnej. Odkrycie domu Maryi, znanego jako Dom Dziewicy Maryi, jest czczonym miejscem w pobliżu Efezu, na południowym zachodzie Turcji, w pobliżu miast Selcuk i Izmir. Ten skromny kamienny dom znajduje się w odosobnionym obszarze na górze Koressos, co oznacza Górę Słowików. Autentyczność domu Dziewicy Maryi była przedmiotem kontrowersji. Pisma Brentano zostały później uznane za pełne przesady, co wzbudziło sceptycyzm. Kościół katolicki nie uznał oficjalnie tego miejsca, chociaż zostało ono pobłogosławione przez wizyty papieży Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego, co nadało mu pewną miarę wsparcia kościelnego. Pomimo tych szczegółów, Dom Dziewicy Maryi stał się miejscem pielgrzymek zarówno dla chrześcijan, jak i muzułmanów. Dla chrześcijan Maryja jest czczona jako matka Jezusa Chrystusa, podczas gdy muzułmanie honorują ją jako matkę proroka Jezusa. Jest jedną z nielicznych kobiet wymienionych z imienia w Koranie, gdzie jeden rozdział jest jej poświęcony. Istniejąca struktura na tym miejscu nie pochodzi z czasów Maryi, jednak pobliska chrzcielnica została datowana na okres apostolski, sugerując obecność wczesnej wspólnoty chrześcijańskiej, która mogła szukać schronienia tam przed prześladowaniami rzymskimi. Niedawne wysiłki w datowaniu metodą radiowęglową wskazują, że niektóre części oryginalnego miejsca mogą pochodzić z czasów, gdy żyli Maryja i Jan.
Jednak trwające poszukiwania dowodów autentyczności nie umniejszyły duchowego znaczenia tego miejsca dla wielu. I jak wspomniano na początku, również odkryto grób Jezusa. Starodawny grób i szczegółowa analiza tradycyjnie uznawanego miejsca pochówku Jezusa Chrystusa ujawniły wstępne odkrycia, które rzucają światło na trwałą obecność elementów sięgających szóstego wieku N E, pomimo wieków zamieszek, w tym zniszczeń, uszkodzeń i odbudowy wokół Bazyliki Grobu Świętego w Starym Mieście w Jerozolimie. Części grobu wydają się przetrwać próbę czasu. Usytuowany w sercu najbardziej czczonego miejsca chrześcijaństwa, znajduje się grób, prosta, ale głęboka struktura, składająca się z półki wapiennej starannie wykutej w ścianie jaskini. Jego znaczenie rozbrzmiewa przez wieki, przyciągając pielgrzymów z całego świata, aby oddać hołd czczonemu miejscu ostatecznego spoczynku Jezusa Chrystusa. Jednak materialne pozostałości tego świętego miejsca były ukryte na widoku przez wieki, ukryte pod warstwą marmuru od co najmniej tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku, a prawdopodobnie wcześniej. Ta warstwa marmuru otaczała łoże pogrzebowe, chroniąc je przed chciwymi rękami pielgrzymów, pragnącymi zapewnić sobie pamiątki z wizyty. Odkrycie tego starożytnego grobu rozpoczęło się w nocy dwudziestego szóstego października, oznaczając kluczowy moment w trwających poszukiwaniach w celu rozwikłania tajemnic otaczających to święte miejsce. Początkowo, gdy zespół konserwatorski z N A R Odowego Uniwersytetu Technicznego w Atenach rozpoczął badania, jedynie warstwa materiału wypełniającego powitała ich ciekawskie oczy po usunięciu marmurowego pokrycia. Jednak wytrwałość i poświęcenie napędzały ich wysiłki, kulminując w godnym uwagi odkryciu po wyczerpującej sześćdziesięciogodzinnej pracy pod warstwami historii i nagromadzonych gruzu. Pojawiła się nieskazitelna marmurowa płyta, która nosiła nieomylny znak krzyża, wskazując głębokie połączenie z przeszłością. To bardzo interesujące. Zobaczcie, co znaleźliśmy pod tynkiem. Trzy krzyże z naszego okresu, wyraził Frederick Herbert, archeolog rezydujący w National Geographic. W nocy dwudziestego ósmego października, z godzinami do nieuchronnego zamknięcia grobu, oryginalne wapienne łoże pogrzebowe wyłoniło się spod swojej starożytnej zasłony, pozostając jako cichy świadek trwałego dziedzictwa wiary. Skala tego odkrycia odbiła się szerokim echem w społeczności archeologicznej, wywołując uczucie podziwu i zachwytu. Choć nie osiągnięto jednoznacznych wniosków, implikacje tych odkryć są głębokie, oferując kuszące spojrzenia na ciągłość lokalizacji grobu, temat gorącej debaty wśród uczonych i historyków przez pokolenia. Ponadto badania ujawniły dodatkowe odkrycia, potwierdzając istnienie oryginalnych ścian jaskini wapiennej, ukrytej wewnątrz edykułu z dziewiętnastego wieku, ozdobnego sanktuarium otaczającego grób. Profesor Antonia Moropoulou, wybitna postać, która przewodzi wysiłkom konserwatorskim i renowacyjnym wewnątrz edykułu, z szacunkiem wyraziła znaczenie tych odkryć, zauważając, to jest święta skała, która była czczona przez wieki, ale dopiero teraz może być naprawdę widziana. Bazylika Grobu Świętego, znajdująca się w dzielnicy chrześcijańskiej Starego Miasta w Jerozolimie, jest uważana za jedno z najświętszych miejsc chrześcijaństwa. Uważa się, że ta starożytna bazylika, pochodząca z szóstego wieku, obejmuje zarówno miejsce ukrzyżowania Jezusa, znane jako Kalwaria lub Golgota, jak i jego pusty grób, gdzie chrześcijanie twierdzą, że Jezus został pochowany, a następnie zmartwychwstał. W ramach znaczącego wysiłku renowacyjnego, dwudziestego szóstego października roku dwa tysiące szesnastego roku, tymczasowo usunięto marmurową okładzinę, która chroniła oryginalną kamienną płytę wapienną, gdzie uważano, że Jezus został złożony przez Józefa z Arymatei. Wydarzenie to po raz pierwszy od tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku odsłoniło oryginalną płytę, oferując rzadkie spojrzenie na znaczącą relikwię z historii chrześcijańskiej. Innym godnym uwagi miejscem w Jerozolimie jest grób w ogrodzie, grób wykuty w skale, odkryty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Niektóre społeczności protestanckie wierzą, że jest to prawdziwe miejsce pochówku Jezusa. Izraelski archeolog Gabriel Barkay datował grób na ósmy i siódmy wiek przed naszą erą. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku odkryto grób Talpiot w wschodniej dzielnicy Talpiot, położonej około pięć kilometrów na południe od Starego Miasta w Jerozolimie. Ten grób wykuty w skale zawierał dziesięć ossuariów, z których sześć miało inskrypcję. Jedna z tych inskrypcji, zinterpretowana jako Jeszue bar Józef, Jezus, syn Józefa, wywołała znaczne kontrowersje. Większość uczonych zgadza się, że grób prawdopodobnie pochodzi z okresu drugiej świątyni, ale kontrowersje na temat jego związku z Jezusem z Nazaretu trwają. Sanktuarium Róża Bal, położone w dzielnicy Kaniar w Srinagarze, w Kaszmirze, jest kolejnym intrygującym miejscem. Miejsce to zyskało większą uwagę w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Mirza Ghulam Ahmad, założyciel ruchu Ahmadiyya, stwierdził, że jest to grób Jezusa.
To twierdzenie pozostaje punktem kontrowersji, szczególnie wśród lokalnych opiekunów sunnickich, którzy uważają tę ideę za sprzeczną z wierzeniami islamskimi. W Japonii wioska Shingou jest domem dla tego, co jest uważane za ostateczne miejsce spoczynku Jezusa, znane jako grób Chrystusa Kirisuto no Hake. Według lokalnej rodziny Sawaguchi, Jezus nie zmarł na krzyżu na Golgocie. Zamiast tego jego brat, Isukiri, zajął jego miejsce, podczas gdy Jezus uciekł przez Syberię do prowincji Matsu na północy Japonii. Mówi się, że Jezus przyjął imię Torai Toraidake, został rolnikiem ryżu, ożenił się z kobietą o imieniu Muko i miał trzy córki. Rzekomo żył tam do wieku sto sześć lat, po czym jego kości zostały zebrane i pochowane w kopcu w Shingou, obecnie oznaczonym jako grób Jezusa Chrystusa. Jaka jest historia i znaczenie Bazyliki Grobu Świętego? Zgodnie z żydowskimi zwyczajami, pochówek w granicach miasta był surowo zabroniony. W czasach Jezusa żydowskie zwyczaje były bardzo rygorystyczne, w tym zakaz pochówku w murach miasta Jerozolima. Jest to wspomniane w Ewangeliach, które wskazują, że Jezus został pochowany poza miastem, blisko Golgoty, powszechnie znanej jako miejsce czaszek. Ten konkretny szczegół dotyczący lokalizacji pochówku Jezusa ma głębokie znaczenie zarówno religijne, jak i historyczne. Jednakże dynamika wokół tego miejsca pochówku doświadczyła znaczącej transformacji krótko po pochówku Jezusa, gdy szybka ekspansja murów Jerozolimy objęła Golgotę i przyległy grób w granicach miasta. Ta ekspansja nieumyślnie zmieniła krajobraz i kontekst miejsca ostatniego spoczynku Jezusa, włączając go w granice miasta kilka wieków później. Około roku trzysta dwudziestego piątego N narracja o grobie Jezusa zyskała nową uwagę, napędzana przez gorliwość przedstawicieli cesarza Konstantyna. Ci emisariusze podjęli misję odnalezienia świętego miejsca pochówku Jezusa. Według legendy, ich poszukiwania doprowadziły ich do świątyni wzniesionej przez cesarza rzymskiego Hadriana około dwa wieki wcześniej. Świątynia Hadriana, będąca świadectwem rzymskiej dominacji imperialnej, była strategicznie umiejscowiona nad grobem w celu ujarzmienia rosnącego wpływu chrześcijaństwa. Relacje historyczne, szczególnie udokumentowane przez Euzebiusza, biskupa Cezarei, rzucają światło na wydarzenia, które miały miejsce podczas odkrywania świątyni Hadriana. Gdy fundamenty świątyni zostały rozebrane, ujawniono prawdę ukrytą pod potężną strukturą.
grób wykuty w skale, który uznano za ten sam grób, w którym pochowano Jezusa. Górna część jaskini została starannie usunięta, aby odsłonić jej święte wnętrze, co zapoczątkowało monumentalną przemianę. W hołdzie temu świętemu miejscu wzniesiono wielki kościół, który objął grób w jego świętych obrębach. Kościół ten, znany później jako Bazylika Grobu Świętego, stał się latarnią pielgrzymek i chrześcijańskiego oddania. Jednakże upływ czasu nie zawsze był łaskawy dla tego czczonego budynku. W tysiąc dziewiątym roku Bazylika Grobu Świętego została zniszczona przez kalifat fatymicki. Niemniej jednak, odporny w duchu, kościół powstał z popiołów, przechodząc metodyczną odbudowę w połowie dziewiątego wieku. W głębinach badań archeologicznych Bazylika Grobu Świętego stoi jako świadectwo trwałego poszukiwania prawdy historycznej. Wysiłki badaczy i archeologów w X wieku odkryły przekonujące dowody. W jej świętych granicach resztki, które uważa się za pozostałości świątyni Hadriana i oryginalnego kościoła zleconego przez Konstantyna, dostarczając namacalnych powiązań z historyczną przeszłością tego miejsca. Ponadto te wykopaliska odkryły skomplikowaną sieć starożytnych kamieniołomów wapienia i liczne grobowce wykute w skale, będące poruszającymi przypomnieniami o bogatej historii tego obszaru. Głębiej, te dodatkowe grobowce z tej samej epoki oferują archeologiczne dowody przekonujące, że okolica rzeczywiście służyła jako cmentarz żydowski poza murami Jerozolimy za życia Jezusa. W świetle tych odkryć, uczeni i historycy zmagają się z pytaniem o autentyczność Bazyliki Grobu Świętego jako miejsca ostatecznego spoczynku Jezusa. Chociaż absolutna pewność może pozostać nieuchwytna, uczeni, tacy jak Dan Bachat, były archeolog miasta Jerozolima, twierdzą, że żadne inne miejsce nie rywalizuje z historycznym znaczeniem przypisywanym Bazylice Grobu Świętego. Teraz porozmawiajmy o hipotezie skradzionego ciała. Hipoteza skradzionego ciała, teoria sięgająca pierwszych dni chrześcijaństwa, sugeruje, że ciało Jezusa Chrystusa nie zmartwychwstało, lecz zostało zabrane z miejsca pochówku. Według tej hipotezy, pusty grób nie był wynikiem zmartwychwstania Jezusa, ale raczej usunięcia jego ciała przez jego uczniów lub inne nieznane osoby. Ta koncepcja, zakorzeniona w Ewangelii Mateusza, wywołała dyskusję na przestrzeni wieków na temat autentyczności ewangelicznych relacji o odkryciu pustego grobu.
W Ewangelii Mateusza hipoteza skradzionego ciała jest przedstawiona tylko po to, by zostać obalona, przypisując twierdzenie o kradzieży arcykapłanowi Izraela. Narracja sugeruje różne motywy, dla których uczniowie mieliby ukraść ciało, od chęci pochowania Jezusa osobiście po sfabrykowanie zmartwychwstania, aby przywrócić jego reputację. Wczesne pisma chrześcijańskie, takie jak Toledot Jeszu i debaty między chrześcijanami a godzina szesnasta pięćdziesiąt Żydami w drugim wieku, dodatkowo rozwijają tę teorię, dodając warstwy do dyskusji. Krytycy hipotezy skradzionego ciała argumentują, że mało prawdopodobne jest, aby uczniowie dopuścili się takiego oszustwa, powołując się na ich późniejsze męczeństwo jako dowód ich szczerości w głoszeniu.